Jesteśmy na poligonie w Drawsku. Po długiej kwarantannie, po długim czasie, kiedy wszyscy siedzieliśmy w domu, sport został uwolniony. Cieszymy się z tego bardzo. Jak widzicie, jestem w maseczce. Zachowaliśmy wszystkie procedury. Trzymaliśmy odległość 2 metry od siebie. Staraliśmy się wszyscy maksymalnie zabezpieczyć wzajemność kontaktów. No po prostu. I myślę, że w rajdach cross country, w rajdach terenowych jest to możliwe. Bardzo się cieszę, że zawodnicy, którzy tu przyjechali, no nie bali się tego ryzyka, bo jednak jest to jakieś ryzyko. Wszyscy bardzo chcemy jeździć. Myślę, że nadchodzi ten czas, kiedy rajdy terenowe wrócą do kalendarza.